Jedziemy właśnie autostradą z Burgas w kierunku Sofii. Muszę powiedzieć, że autostrady i te drogi szybkiego ruchu w Bułgarii są bardzo przyzwoite. Praktycznie nie czuję się, że się jedzie. Gdyby nie to, że mamy tutaj w radiu włączone podcasty i rozmawiamy ze sobą, to pewnie już bym przysypiał za kierownicą, bo jest naprawdę przyjemnie, gładko i wygodnie. Także jeżeli rzeczywiście trzeba gdzieś się szybko przemieścić, to te autostrady bułgarskie robią robotę. No i dotarliśmy do wodospadu. Oto on. Zasuwa jak pojebany. A najgorsze jest to, że musimy jeszcze stąd wrócić, a to nie była aż taka prosta droga. Niniejszym wodospad w Emen, tudzież w okolicy Emen, wpada do ścisłej top 5 bułgarskich atrakcji, które widzieliśmy. I myślę, że nawet jest bliziutko pierwszej trójki. Przy czym no jeszcze nie skończyliśmy naszej wizyty, ale myślę, że raczej już nie wypadnie z samego szczytu listy. Kolejny dzień w Bułgarii zaczynamy od wizyty w jaskini Prochodna. Proszę. Nie wiem, czy widzicie skalę na tym filmie, ale to jest kawał wejścia do tej jaskini. Na razie jesteśmy tu właściwie sami. Jest tu kilku sprzedawców pamiątek, a my schodzimy, żeby zobaczyć jedną z najważniejszych naturalnych atrakcji tego kraju. Muszę szczerze powiedzieć, że zanim tutaj przyjechaliśmy, nie zdawałem sobie sprawy ze skali wielkości tej jaskini. Jest ona po prostu gigantyczna. Zaraz zobaczycie najważniejszą rzecz, która tutaj jest numerem 1. Chodzi o tak zwane oczy Boga, czyli dwa otwory w sklepieniu, które są no, rzeczywiście z grubsza w kształcie oczu, dzięki którym w środku tej jaskini jest jasno jak w dzień. Oczywiście, jeżeli mamy dzień. W nocy na pewno widzieliście znane zdjęcie, na którym widać księżyc przeświecający przez te oczy Boga. O, to nie oznacza, że ktoś spadł.
Rzeczywiście przez chwilę byliśmy tu prawie sami, ale okazało się, że w międzyczasie naszego spaceru na samotworzący się parking <laughs> przyjechało trochę więcej samochodów. 11 dokładnie. Ale my już się stąd zbieramy, także jesteśmy koronawirus safe. Po niemal 3 godzinach jazdy jesteśmy w twierdzy w Belogradcziku. Mi się już bardzo podoba. Agatka jeszcze nie ma zdania. Podejrzewam, że po przemierzeniu 120 stopni nie będzie miała bardziej pozytywnego zdania niż obecnie, także spisujemy tę atrakcję na straty. Ale jeżeli chodzi o Bułgarię, to niewątpliwie jest to coś bardziej oryginalnego niż większość innych rzeczy, które normalnie się tu ogląda, zwłaszcza tych na wybrzeżu. Także ja osobiście polecam.
Co tam?
Nasrane tam jest za tym kamieniem, no po prostu masakra. Aha.
Jak ci się, Piotruniu, podobał Belogradczik? Tak.
Według mnie to jest pierwsze miejsce, może pół na pół z tą Prochodną. No bardzo by mi było żal, gdybyśmy tu nie przyjechali. Bardzo mi się to podobało.
Opuszczamy Belogradczik, w końcu słońce przygrzewa tak, że wystarczy sama bluza, zjedliśmy, napiliśmy się, zobaczyliśmy piękne skałki i ruszamy do Sofii.